Dzień. Każesz mi czekać cały dzień i chodzić w kółko, zachodząc w głowę, czy jeszcze żyjesz?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą podróż po Edenie. Jak słyszeliście, nasza bohaterka informuje nas, ile dni albo jaki czas nie graliśmy w grę, jak długo jej nie pomagaliśmy. Muszę przyznać, jest trochę niecierpliwa, ale ostatnio skończyliśmy na zagadce logicznej, której nie rozwiązałem, zostawiłem sobie ją na ten odcinek. Co prawda przed nagrywaniem rozwiązałem ją, żeby się nie męczyć tutaj, żeby was nie męczyć. Tak więc po prostu pokażę co i jak. Tylko niech ja się zaloguję na tego gościa, co trzeba. Tak. To było chyba A. Melik. Dobrze wpisałem? Dobrze. I hasło neuroleptic. Dobrze? Dobrze. A więc tak, co my tutaj mieliśmy? Poczta. Klucz szyfrowania. Tak, mamy to słowo, znaczy słowo, ciąg liter. I mamy słowo kluczowe. To sobie damy tutaj. To wyłączymy. Nie, nie poczta, nie poczta, nie poczta. Pliki. Katalog osobisty. I gdzie to było? Tutaj. Tak. Z tej tabliczki też za chwilę skorzystamy przy okazji innego gościa, ale nam chodzi o tą tabliczkę. I o co w tym wszystkim chodzi? Mamy ten ciąg, mamy to słowo. A więc bierzemy pierwszą literę z tego słowa, szukamy tutaj. Pierwsza litera w tym ciągu jest U. Jedziemy, aż natrafimy na literę U. Jedziemy do góry, mamy S. I tak z każdą kolejną literą musimy postępować odnośnie tych liter. Czyli dla litery E mamy literę Y. Szukamy Y i mamy U. I w pewnym momencie te... Dlaczego cały czas chcę powiedzieć cyfry? Litery utworzą nam hasło do katalogu chronionego. A hasło do tego katalogu akurat to jest SUCC.
C, E, S, S, Success. I mamy dostęp do katalogu chronionego, który zawiera 7 plików. Skoro nie ma nic do ukrycia, po co się przejmować? Tutaj mamy hasła i loginy dla niektórych pracowników tej oto bazy. Ja już sobie je tutaj gdzieś zapisałem. Zapisałem, prawda? Żeby już tego tutaj później nie pisać. Komunikacja węchowa Tyriad. Część czwarta, część pierwsza. Badania, komunikacja węchowa znowu, wypadki związane z dietą i ich konsekwencje fizjologiczne. Wow. Tutaj już chyba nie ma żadnych informacji, które by nam się przydały. Ewentualnie... <clears throat> Aha, plik uszkodzony. No tutaj możemy jedynie poczytać sobie na temat tych, nie wiem nawet co to było, zwierzątka czy rośliny, z których pozyskiwany jest ten związek wodorotlenek oksydryny, na którego poszukiwania cały czas się udajemy. Tak, przepraszam, że nic nie mówię, ale sobie to czytam. Szukam jakichś informacji pożytecznych. A nasza bohaterka stoi sobie w kącie. Na szczęście nie protestuje. Ten plik też jest uszkodzony, tak. Dobra, to jest jedna rzecz, którą musieliśmy zrobić. Na pewno, na 100%. A teraz pozostaje jeszcze druga rzecz. F, Pier i hasło tutaj było Tyriades. Tak? Tak. U niego też są zagadki logiczne. Nie wiem, czy one są aktualnie potrzebne, ale ja już je rozwiązałem. Tak więc poczta, szachownica. Tak, to sobie też zostawimy. I teraz wchodzimy w pliki. Katalog osobisty. I gdzie to było? Tutaj. W tym wypadku musimy posłużyć się tym ciągiem cyfr, żeby rozwikłać zagadkę, która da nam... Co ona nam dawała? Już nie pamiętam. Jakieś hasło, tylko nie pamiętam do czego.
Chyba też do katalogu osobistego. No ale mniejsza z tym. Mamy 3, 5, 3, raz, 2, 3, 4, 5. Pierwsza litera to jest P. I analogicznie do kolejnych tak samo. I ostatnia rzecz, do której przyda nam się ta tablica znowu. To jest mowa o kluczu do ładowni, który zapewne później nam się przyda. Kod dla tempaków, tak. Noob. <laughs> Tak. I tutaj znowu mamy ciąg liter i słowo kluczowe. I rozwiązujemy to na takiej samej zasadzie jak przy okazji zagadki u profesora, doktora, diabli wiedzą kim on był, Melika. Czyli dla litery B, litera Q, P. I jedziemy tak cały czas, cały czas. I chyba to jest też właśnie do katalogu chronionego, a z tego wychodzi P, O, N, L, I, P, I, E, C. Nie. Chyba że to nie jest hasło do tego. A bo ja źle wpisałem. P, O, N, L, I. Dobra. To skoro nie to hasło, to może spróbujemy z hasłem, które wychodzi z tej konfiguracji, czyli po l bius. Tak. Teraz uzyskaliśmy dostęp do katalogu chronionego. Klucz prywatny. A, dobra, to jest to. Szpieg amnezji reminiscencyjne. Jakie amnezji? Boże święty, za dużo gier. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Co tutaj mamy? Czyli do bazy przedarł się szpieg numer 112. Lista pracowników bazy i jak najszybciej wyśledzić tego, kto próbuje nas zdradzić. Poniżej moje własne oceny. Przypisałem każdemu odpowiednią ocenę prawdopodobieństwa, że jest szpiegiem. Od 0, mało prawdopodobne, do 5, bardzo możliwe. Poniżej lista. Zeitfel, coś tam. Abdullah Melik. To jest chyba ten gość, który leżał martwy pod prysznicami. A nasza pani tutaj jest? Linda.
Lea Nichols, czyli nasza bohaterka. 4, czyli dość prawdopodobne według tego pana. O, a tutaj możemy... Okej. Znowu o komunikacji węchowej. Za pomocą sygnału chemicznego. Budowa tych organów pozostaje jednak dla nas tajemnicą. Eksperymenty profesora jakiegoś dowiodły, że dorosłe osobniki urodzone w ramach określonego klanu, klanu wojowników, który nazywamy szczękoczułkami wrzeciona. Jakie nazwy? Jest zdolny do rozpoznawania ponad miliona sygnałów węchowych i wytwarzania ich w niezliczonej ilości połączeń. Czemu służą te wiadomości węchowe? No, komunikacja, chociażby rozpoznawanie się nawzajem i wyrzucanie intruzów nie tylko z ich gatunków, ale też z innych klanów czy kolonii. W ujęciu bardziej ogólnym sygnały feromonowe określają dokładny moralny i funkcjonalny status w całej grupie. Jasny gwint. W związku z tym różne wydarzenia społeczne, narodziny, zniknięcie, konflikty mają przyporządkowane im wiadomości chemiczne, których niuansowość wydaje się nieograniczona. Wydaje się być nieograniczona. Dobra, może tutaj sobie już podarujemy tą całą lekturę. Tak. Nie. Nie to. Mapa. Właśnie. Tu. Dobra, wróćmy w końcu do gry. Przemieściłaś się. Wcześniej stałaś w kącie. Dobra. Ja chcę, żebyś poszła tutaj, bo jeszcze nam tutaj dużo, dużo, dużo zostało do zwiedzenia. Ta kamera idzie tu, ale tą kamerą możemy sobie swobodnie obracać. I tak też zrobimy. Tą kamerę zamkniemy. Tą kamerę powiększymy. Tak, tam ostatnio był trup. Gdzie on jest? Albo to nie na tym piętrze? Nie, na tym piętrze on był. Dobra, mniejsza z tym. Chodź tutaj. Uuu, tu w ogóle zarośnięte całkowicie. Tam jest zejście na dół. Tu cię zapraszam. Od razu włączymy tą kamerę. Przejmiemy na nią kontrolę i co tutaj mamy? Powiększ. Przesuń. Chciałbym, żeby te kamery same się przesuwały do rogu. Powiedz mi, co to jest? Albo czy coś możesz z tym zrobić?
No, macanie krzesła raczej nic nie da. Ja tam widzę jakiś drążek sterowniczy. Joystick.
Nic z tego. Konsola nie działa.
No to przykro, przykro. Oj, już chyba wiem, dlaczego nie działa. A możesz tu podejść? Możesz. Wow, to nie u mnie.
Halo? Halo? Nic nie słyszę. Kto tam? Halo? Próbujesz do mnie zadzwonić?
No, kobieto, jakbyś usłyszała mój głos, to raczej byś sama wyskoczyła za burtę. Nie wiem w sumie, dlaczego tego nie zrobi. Ale to już jest jej tajemnica. Może jeszcze coś zrobi?
Nie widzisz, że linia jest zepsuta? Coś ty taki uparty.
<laughs> Chcę towarzystwa.
A, dlatego do mnie dzwonisz, żebym podłączyła konsolę.
A, taki bajer. No to
Muszę bardziej uważać.
nie chwyta się tu, tylko gdzieś tutaj. Brawo!
Miałam szczęście. Mogło mnie porazić. Podziałało. Oby tylko spięcie nie uszkodziło plików.
Dobra. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No, co ty tak macasz to krzesło?
Psia krew. Można się było spodziewać.
Fuck.
Potrzebujemy kodu dostępu. Pomyśl, kto jest kierownikiem laboratorium. Profesor Murin. Ten kod powinien być w jego aktach osobistych. Najpierw trzeba podać hasło. Masz je? Gdzie to może być?
A!
Może w plikach Abdula Melika. Pan doktor miał na oku kilku pracowników bazy.
Tak, i tam zresztą widzieliście, była lista pracowników. Murien też tam był. Login.
Musisz zalogować się na konto Abdula Melika i przeszukać jego pliki.
Nie, ja nie muszę już. Już to wcześniej uczyniłem. Hasło to było mi.
Panowie niezbyt się lubili. Teraz pewnie drą koty w piekle.
<laughs> Tak. Pliki. Czy tutaj mamy streszczenie listu doktora Murien? A, kod do plików chronionych. Na razie tego robić nie będę. To może sobie zostawimy na następny albo jeszcze na następny odcinek. Zobaczymy. Dobra, po co ja się tu patrzę? Hasło. Okej. Moje alias i hasło. To jest twoje. Dobra. A w poczcie coś masz ciekawego? Gra w karty. Rozbierany.
Zemsta. Uszkodzone. Pilna ochrona. Czy ten kod gdzieś miałem już zapisany? Nie. Zapewne to nie chodzi o ten kod, ale wolę sobie go zapisać. Zaobserwowane mutacje? No i co, wszystko się zmutowało i was powyżynało, tak? Zemsta gatunku. Dobra, zróbmy to, po co tutaj przyszliśmy. Pracownicy, tak. Ciebie szukam. Kod dostępu do archiwum. 1P08A25. Dobrze? Zresztą zobaczymy zaraz. Jeszcze dużo, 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 dużo pracowników. Dobra. I teraz 1P08A25. Mam nadzieję, że poskutkuje.
Gratuluję. Mamy dostęp do archiwum.
Jest. Ja.
Cholera. Niektóre pliki są zmodyfikowane. Może przez to spięcie? Zobaczmy te, które ocalały.
Dobra, pliki dźwiękowe.
Nie mogę odczytać tych plików na ekranie. Spróbuj u siebie.
<laughs> Jak zwykle.
Słyszałeś to, Elgun? Niewiarygodne. Żadne ziemskie stworzenie nie potrafi wydawać tak potężnych ryków.
Jaki akcent?
Na moich urządzeniach pomiarowych zanotowałem 112 decybeli, a przecież byliśmy oddaleni o 30 metrów.
Notatka. Różne krzyki wyrażające...
Nastroje.
W każdym razie zmieniamy dawki hormonów.
<laughs> Epicki akcent. Wyrażający. Dobra, drugie.
Amplituda tych krzyków jest niewiarygodna. Skala zaczyna się od ultradźwięków, a kończy poniżej progu słyszalności. Miałeś rację, Pierre. W Królestwie Zwierząt nie ma porównania.
Poza tym te dźwięki są wielotonowe, prawda?
Tak, słychać w nich wiele głosów. Może triady mają podwójną, a nawet potrójną tchawicę. Ech, dobrze byłoby mieć kompletne zwłoki do badań.
Nie liczyłbym na to. Te stworzenia troszczą się o swoich zmarłych. Nigdy nie porzucają zwłok. Niestety.
Rośliny, które nie porzucają zwłok. Ciekawe. Ale taka triada byłaby niezłym wokalistą death metalowym.
Zamknij oczy.
Dobra, to sobie podarujemy. Podróże astralne 4. Czy to jest jakaś muzyka relaksacyjna?
Odpływasz w dal, aż na granice galaktyki.
Co my tu mamy? Taśma 22Z?
Panie poruczniku, ja w sprawie tego archiwum cyfrowego.
Nie wiem, czy nagrywanie haseł na taśmach to dobry pomysł. A gdyby ktoś to odsłuchał?
To niemożliwe. Archiwum jest pod kluczem, a tak czy inaczej nie mamy wyjścia. Nowe przepisy.
Tak, wiem. Kolejna cudowna myśl naszego kapitana sztabu.
Panie poruczniku, nagrywa się.
Dobra. Nazwisko Lincoln. Imię Michael. Alias... To też mam podawać?
Tak.
Alias M. Lincoln. Hasło password. Pańska kolej.
Nazwisko Leonard. Imię Andy. Alias A. Leonard. Hasło P38. No, mamy to z głowy.
Dobra, to już miałem. Tutaj zapiski na temat anamnezji. Kurde. Dobra, jednak tego nie miałem, pomyliłem się. Ale dobra, to będzie zapewne w archiwum rozmów z tą panią. Co my tutaj mamy? No już tak tam nie kasłaj, nie kasłaj. A dlaczego chcieliście ukryć ich istnienie? Się robi coraz bardziej tajemnicze i zamotlane. Raport na temat chemii środowiska. Strasznie dużo czytania, naprawdę strasznie.
To skąd mi się wzięło, że to są rośliny? Dobra, mniejsza z tym. Wprowadzanie do sieci komputerowej. Wprowadzenie. Nie, wprowadzenie. Chyba czas na okulary. Tak, to przed chwilą słyszeliśmy. Lincoln miał password jako hasło, a tu było P38 bodajże. Zbiór poezji w kwestii zajęć rekreacyjnych. A, dobra. O, to coś ciekawego. Śluza wejściowa. Wejście do kanionu. Dobra, to tylko jakiś zbiór fotografii z badań, które przeprowadzali. <laughs> Dobre.